Kiedy zaufanie do siebie, jak i do innych nie może zaistnieć, a czy bez zaufania istnieją jakiekolwiek zdrowe relacje bliższe oraz dalsze? I kiedy się tworzy oraz utrzymuje, uwaga, relacje przedmiotowe, to mnie interesuje, jaki ktoś jest i co robi, co ma, które zawsze będą prowadzić do dysharmonii, kontroli i cierpienia, gdzie nie będzie zaufania, a potem takie związki przedmiotowe rozpadną się w fazie numer 3, czyli w fazie walki o władzę oraz dominację. Natomiast relacja podmiotowa opiera się na tym, kim ja oraz ta druga osoba jest i czego pragnie. Uwaga, pragnienie to nie jest zachcianka wymuszona na partnerza. Aby takie relacje mogły zaistnieć, te podmiotowe, które nam dają spełnienia, potrzeba jest bezpieczeństwa oraz zaufania, do zbudowania którego potrzebne są kompetencje, a nie pobożne życzenie. Po pierwsze, taką kompetencją jest nauczenie się dotrzymywania sobie oraz innym słowa, czyli sumienność. Po drugie, bycie otwartym na usłyszenie całkowicie odmiennego stanowiska, czy też całkowicie innych wartości, czyli rezygnacja z takich najbardziej prymitywnych instynktów, które opierają się na lęku oraz podejrzliwości, a tam, gdzie jest lęk i podejrzliwość, czy jest miejsce na miłość? Po trzecie, gotowość do wyrażania siebie jasno, autentycznie oraz spójnie, czyli tam nie ma luki między tym, co ja mówię, a tym, co ja robię. Po czwarte, umiejętność słuchania nie po to, aby komuś odpowiedzieć, ale by być świadkiem w tej interakcji bez chęci jakiejkolwiek krytyki, oceniania, defensywy, pogardy, mikro czy makro zarządzania, co jest przemocą oraz nadużyciem wobec drugiej osoby, a nadużycie tworzy potężne poczucie bezwartościowości i nie prowadzi do zdrowych relacji i sprawia, że my wstydzimy się tego, kim my jesteśmy, tak? I czujemy się nic nie warci i uważamy, że nie przysługują nam w relacjach przedmiotowych żadne prawa i nie stajemy w swojej obronie i pozwalamy na to, aby nas wykorzystywano. Mało tego, definiowano naszą rzeczywistość za nas, odbierając nam wewnętrzny autorytet oraz autonomię. I sądzi się, że znęcanie się nad nami jest jedynym, na co my zasługujemy i jedyna Obrona, jaką chociażby dysponuje dziecko, jest mechanizm psychologiczny, który nazywa się dysocjacją. I kiedy rzeczywistość jest straszna bądź zbyt straszna, zawsze istnieje możliwość psychologicznej ucieczki od problemów, kłopotów czy trudności. W zależności od nasilenia nadużyć, jak i przemocy, można spędzić część swojego dzieciństwa, ba dorosłego w życiu, w stanie całkowitej dysocjacji. I kiedy się to dzieje, kiedy miało miejsce nadużycie, do którego nie było tej gotowości mentalnej, czy emocjonalnej, czy psychologicznej i wówczas była to reakcja adaptacyjna, która nam pozwoliła ujść z życiem. Natomiast dysocjacja umożliwia również separację od tego wydarzenia i wydaje się, że tamto wydarzenie jest odcięte od reszty naszego życia, co jest grubą nieprawdą i dzięki temu w innych sytuacjach mogło się odnosić do sprawy normalnie. No proszę Państwa, ani żal, ani litość to nie jest empatia, która jest konieczna do zdrowych więzi. I empatia pozwala drugiej osobie być w punkcie, jakim sobie na własne życzenie wybrała, bez próby zamachu na jej suwerenność czy autonomię. I wtedy ja mogę w tym stanie empatii udzielić jej wsparcia bez nadużyć, bo empatia to jest wymaganie tej sumienności, tych pozostałych cech od siebie, a bezsilność, tak, w przedmiotowych relacjach to jest wymaganie od innych i o wiele trudniej jest nauczyć się i modelować prawidłowe postawy, ucząc się odpowiedzialności, niż potępiać, bo potępianie bierze się z bezsilności oraz braku tych kompetencji, o których ja dzisiaj mówię. I bezsilność to wymaganie od innych, aby oni się wygięli, aby oni się nagięli, aby oni stanęli na wysokości nie swojej odpowiedzialności i odegrali konkretną rolę, do której zostali przez Państwa wybrani. I jeżeli występuje u mnie kompulsywna reakcja na czyjeś słowa, zachowanie lub brak tego zachowania, wstręt wobec wyglądu czy wartości, warto zakwestionować sobie takie trzy aspekty. W momencie tej konfrontacji, kiedy ja jestem wzburzony czy wzburzona, jakie moje przekonanie? Kluczowe dla mojej tożsamości jest kwestionowanie i dlaczego ja tak usilnie próbuję go bronić. Bo jeżeli to przekonanie by upadło, to jaka prawda się o mnie ujawni i czego to będzie dowodem? Dlaczego ja tak mocno muszę mieć rację? Czy mając rację, ja będę w epickich relacjach? Po drugie, jaki nieświadomy wyzwalacz właśnie się we mnie uruchomił oraz dlaczego jestem tak przywiązana czy przywiązany do swoich oczekiwań oraz z jakiego miejsca one pochodzą. A po trzecie, co mówi o mnie mój niepokój oraz moja niepewność, kiedy kwestionuje się moje zniekształcenia poznawcze oraz to społeczne programowanie, bo taka wrażliwość, tak mylona właśnie z empatią, Czyli reakcyjność i litość pochodzą z miejsca bezsilności oraz manii wielkości, a empatia wymaga naprawdę mentalnej, emocjonalnej pojemności, aby wznieść się ponad te najbardziej prymitywne parcie oparte na lęku oraz na podejrzeniach. I proszę Państwa, żadna ilość treści, ucieczek tego typu, siedzenia, oglądania nie zmieni w sposób policzalny oraz jakościowy waszych relacji oraz waszego życia na takie, które byście chcieli wieść. Od tego są rozmowy w cztery oczy, bo owszem, Państwo próbujecie pracować nad sobą, za sobą, pod sobą, obok siebie, na ciebie, używając mechanizmów, które zostały wykształcone w dzieciństwie i wymagają pewnego rodzaju analizy, bo one przestały być dla Was przydatne i tutaj są potrzebne konkretne narzędzia, które Wam umożliwią rozwalenie skorupy, która sądzi, że sobie poradzi sama, bo jak Państwo widzicie, to się jeszcze z jakiegoś powodu nie dzieje. Link do sesji wsparcia jest jak zwykle w opisie tej transmisji. Do zobaczenia po drugiej stronie oglądania i po tej stronie, tak, wdrożeń, kiedy potrzebujemy skonfrontować własne nieadaptacyjne schematy, tryby oraz nasze obrony naszej rzeczywistości.